Najniebezpieczniejsza pułapka finansowa XXI wieku nie wygląda jak klasowy problem finansowy. Nie ma tu dramatycznych procentów, nie ma komornika ani głośnych telefonów. To pułapka wygody, złożona z małych, niewinnych elementów, które sumarycznie potrafią wyssać większą część twojej wypłaty. Mówię o dwóch połączonych mechanizmach. Subskrypcjach i płatnościach odroczonych. BNPL. Osobno to irytujące przepływy. Razem system, który kradnie twoją zdolność planowania finansowego. Subskrypcje są pierwszym gwoździem do trumny. Kiedyś miałeś może jeden abonament. Dziś masz ich dziesiątki. Streaming, muzyka, chmura, aplikacje, kursy, subskrypcje w grach, narzędzia do pracy, backupy, motywacyjne aplikacje, keto diety, programy do edycji zdjęć. Każda z tych opłat wygląda mało. 9, 19 czy 29 zł. Mózg traktuje to jak drobiazg. Problem polega na tym, że subskrypcje są powtarzalne i automatyczne. Nie przeżywasz aktu płacenia. Nie ma momentu, gdy ręka wyciąga portfel i czujesz stratę. To zabójcza cecha. Brak bólu związanego z wydatkiem powoduje, że wydajesz bez zastanowienia. Po roku te drobne opłaty mogą stanowić równowartość jednej porządnej pensji. Drugi element to BNPL. Kup teraz, zapłać później. Hasła reklamowe brzmią świetnie. 0 zł na start, zapłać za 30 dni, bez odsetek. I to działa, bo usuwa najważniejszą barierę przed zakupem – ból płacenia. Jeśli nie odczuwasz natychmiastowego ubytku gotówki, łatwiej decydujesz się na zachcianki. Problem w tym, że te odłożone płatności kumulują się. Masz 5 zakupów do zapłaty w przyszłości i nagle w jednym miesiącu przychodzi fura zobowiązań, których nie uwzględniłeś w budżecie. BNPL to wygodna iluzja płynności. Daje wrażenie, że masz więcej gotówki niż w rzeczywistości, bo koszt rozłożono w czasie. Najgroźniejsze jest połączenie tych dwóch mechanizmów. Subskrypcje drenują ci konto cyklicznie, BNPL kumuluje zobowiązania i przesuwa problemy w przyszłość. Efekt? Część twojej przyszłej wypłaty jest już niezarezerwowana, nim w ogóle trafi na konto, a ty stoisz przed oknem bankowym i zastanawiasz się, dlaczego brak ci pieniędzy, skoro nic szczególnego nie kupiłeś. To mikrodrążenie, setki małych ruchów, których nie czujesz, bo nie występuje pojedynczy bolesny moment płatności. Psychologicznie ta pułapka działa świetnie. Subskrypcje i BNPL atakują emocjonalny, szybki system myślenia. Ten, który szuka wygody i natychmiastowej satysfakcji. Racjonalna część mózgu, która planuje budżet, nie dostaje wystarczająco mocnych sygnałów, by przeciwstawić się tej dyktaturze wygody. Dodatkowo firmy projektują swoje oferty tak, by minimalizować barierę myślenia. Pierwszy miesiąc gratis, przypomnienie o wygaśnięciu darmowego okresu wysyłane raz, oferty tylko dziś. To wszystko jest kalkulowane, testowane i optymalizowane, nie przez przypadek. Co robić praktycznie?
Trzy konkretne kroki, proste i działające. Po pierwsze, pełny audyt subskrypcji raz w miesiącu. Otwierasz telefon, przeglądasz listę usług pobierających pieniądze i pytasz, czy używałem tego w ostatnim miesiącu? Czy naprawdę chcę to opłacać co miesiąc? 70% rzeczy wyleci. Po drugie, zakaz BNPL na impulsy. Zasada, jeśli nie kupiłbym tego za gotówkę teraz, nie kupuję na raty. BNPL powinien służyć tylko do przemyślanych zakupów, nie do zachcianek. Po trzecie, budżet z kategorią przyszłe zobowiązania. Wpisz wszystkie odroczone płatności i subskrypcje do budżetu jako stałe wydatki. Dopiero wtedy zobaczysz prawdziwą przepustowość swojego konta. Pułapka XXI wieku to nie brak zarobków, to brak kontroli nad mechanizmami płatniczymi, które zadziałały w tle. Kiedy wydajesz w sposób, którego nie czujesz, tracisz najcenniejszą rzecz – świadomość. A bez świadomości nie ma kontroli. Zmień to najpierw nawykami. Audyt subskrypcji, 0 BNPL na impuls, jasny budżet. Potem dopiero możesz myśleć o zwiększaniu dochodów, bo nie ma sensu więcej zarabiać, jeśli pod samym nosem wyciekają ci pieniądze.